Spróbujmy przez chwilę pochylić się nad tym fragmentem z Ewangelii Świętego Mateusza. Znamy te wydarzenia dobrze z liturgii, także z Ewangelii, ale warto każdego roku z jakąś uwagą szczególną te teksty czytać, kontemplować, bo one nie mają tylko przekazać informacji, ale przede wszystkim zapraszają nas do osobistego spotkania z Jezusem Chrystusem zmartwychwstałym. Do tego, by tajemnica zmartwychwstania stała się wydarzeniem mojego życia. Kobiety poszły do grobu. Nie z ciekawości, ale z tej wielkiej duchowej potrzeby spotkania się z Jezusem. I popatrzmy, że to pierwsze spotkanie, o którym czytaliśmy tak wiele wczoraj, z aniołami, którzy mają taką ważną funkcję, by przekierować myślenie kobiet, by przekierować nasze myślenie. Wiem, że szukacie Jezusa ukrzyżowanego, nie ma go tu, bo zmartwychwstał, jak zapowiedział. To przekierowanie myślenia powoduje, że kobiety już nie muszą stać przy pustym grobie, ale są zaproszone, by spotkać przede wszystkim Jezusa w Słowie. On to powiedział. Pamięć Słowa. To jest coś bardzo ważnego. Słowo, które Jezus wypowiedział, słowo, które było zapowiedzią Jego zmartwychwstania. Wróćcie do tego. Szukajcie Go w pamięci, która staje się i uaktualnia się we wspólnocie Kościoła. Bo przecież my też przyszliśmy na sprawowanie pamiątki Chrystusa. My nie tylko powtarzamy gesty z wieczernika w czasie Eucharystii, ale ten Chrystus staje się pośród nas obecny. To jest wydarzenie. My nie wspominamy jakichś zdarzeń przez dwóch tysięcy lat. My nie jesteśmy archeologami religijnymi, ale przychodzimy, by Go spotkać w Słowie i w Eucharystii. I co więcej, w tej drodze do wspólnoty, do uczniów, bo wiarę przeżywa się we wspólnocie. To, co mówił w Polsce papież emeryt Benedykt szesnasty, to jedno zdanie. Nikt, kto wierzy, nie może być sam. Wiary się nie przeżywa w pojedynkę, wiarę przeżywa się we wspólnocie. One idą z bojaźnią i radością do wspólnoty, do braci.
I na tej drodze spotykają Jezusa. On mówi: witajcie, może lepiej by można przetłumaczyć to wezwanie, zaproszenie. Radujcie się, radujcie się. I daje im misję. Ta radość to doświadczenie spotkania zmartwychwstałego, to wydarzenie wiary musi być podzielone z innymi ludźmi. Idźcie do braci, idźcie do wspólnoty. I dalej Ewangelia Mateusza dużo opisuje na temat strażników. Gdy to właśnie strażnicy tak naprawdę są jedynymi świadkami zmartwychwstania, bo wcześniej czytamy, że to anioł zstąpił z nieba, odsunął kamień, a oni byli pełni strachu, jakby martwi, ale nie uwierzyli. Jedyni, którzy są świadkami zmartwychwstania, nie wierzą, ale podejmują wręcz misję kłamstwa. Jak Judasz za pieniądze będą rozpowiadać, że jego uczniowie ukradli ciało. Popatrzmy dzisiaj, stajemy może w sposób bardzo wyrazisty wobec tych dwóch postaw. Z jednej strony mamy świadectwo kobiet i z drugiej strony jest świadectwo strażników. Jest misja kobiet, misja Kościoła i misja strażników, misja świata. To się dokonuje na naszych oczach w sposób bardzo wyraźny. Katecheza Kościoła i katecheza świata. Jakbyśmy mogli w skrócie opisać tę katechezę Kościoła, do której jesteśmy zaproszeni? Przede wszystkim Kościół głosi wydarzenie. My nie głosimy abstrakcyjnego Jezusa. My nie głosimy teologicznych dogmatów. My głosimy wydarzenie, które się nazywa Jezus Chrystus zmartwychwstały. My chcemy być tego świadkami. Co to znaczy być świadkiem wydarzenia? To nie znaczy, że komuś w głowę wrzucać pewne prawdy, ale być świadkiem to przede wszystkim doświadczać w swoim życiu mocy Chrystusowego zmartwychwstania. Wtedy, gdy uczę się przebaczać, gdy uczę się kochać, gdy następuje w moim sercu proces nawrócenia, wychodzę z tych złych nawyków codziennego życia i zaczynam żyć jako nowy człowiek, nowonarodzony, zmartwychwstały, wtedy daję świadectwo.
To jest misja Kościoła, misja każdego z nas, wydarzenie. Dobrze, to wydarzenie musi być ugruntowane przez pewną wiedzę. Dzisiaj smutne jest to, że my jako chrześcijanie jesteśmy ignorantami w wielu sprawach. To jest coś bardzo smutnego. Świat dzisiaj czasami, mam wrażenie, wie więcej na temat Biblii, na temat chrześcijaństwa, historii Kościoła, niż my, którzy uważamy się za katolików od pokoleń. To jest smutne, gdy chrześcijanin jest ignorantem. Wydarzenie musi być wzmocnione przez wiedzę. To nie znaczy, że mamy mieć doktoraty z teologii. Proszę się nie martwić, ale naprawdę warto coś poczytać, posłuchać dobrych konferencji. Ja dzisiaj więcej słucham, bo oczy coraz słabsze. Już na emeryturze to człowiek widzi, że traci wzrok, a więc trzeba bardziej może słuchać audiobooki, dobre konferencje. Naprawdę to można posłuchać i wzmocnić moje wydarzenie wiedzą. I trzeci element, co jest siłą, co powinno być siłą, to wspólnota. Popatrzmy, jak bardzo my o tym mówimy od dziesiątków lat, że wspólnota jest ważna, a my ciągle w naszych parafiach jesteśmy anonimowi. Nie znamy się, nie spotykamy się, nie wspieramy się w wierze, nie dzielimy się wiarą wzajemnie. Żyjemy bardzo osobno, także w naszych rodzinach. To jest dzisiaj jakieś wielkie wyzwanie, by moja rodzina była wspólnotą. Nie, że mamy wspólny adres, nie, że małżeństwo ma wspólny kredyt. To nas nie może łączyć tylko. Budujemy wspólnotę, gdzie jest modlitwa, gdzie jest Słowo Boże, gdzie jest rzeczywiście pielęgnowanie tych wartości Ewangelii w codziennym życiu. Misja Kościoła, ale obok jest misja świata, misja strażników. Oni do dziś zaprzeczają zmartwychwstaniu. Oni dzisiaj ośmieszają życie duchowe. Jaki jest sens zastanawiać się nad twoim życiem duchowym? Liczy się to, co chwycisz w ręce, liczy się to, co masz w portfelu, liczy się to, co kupisz. To jest wartość. To cię wyróżnia. To jest sens twojego życia. Marka.
Ty masz stać się marką, ty masz stać się konsumentem wyróżniającym się, bo masz pięć kuponów więcej od twojego sąsiada, jesteś wartościowszy, jesteś kimś, bo posiadasz, bo cię stać. Dzisiaj ta katecheza świata wyśmiewa wartości tradycyjne. Jeden mąż, zwariowałaś, ty nie wiesz, co to jest życie. Przy piątym mężu dopiero człowiek się rozwija, kobieta się rozwija. Tam jeden mąż? No chyba żarty sobie robisz. Rodzina? Wolne związki, po co się zobowiązywać? Przecież to jest nudne. Dzisiaj nie reperuje się produktów. Kupuje się nowe. Po co reperować twoje małżeństwo? Psycholog, terapia, rozmowy, przebaczanie, cierpliwość. Po co majsterkować przy starym wraku? Kup sobie nowe. Nowy model, lepszy, sprawniejszy, szybszy. Potem następny. Po kilku latach się zmęczy, zepsuje. Nowe. Dzisiaj się nie reperuje. Popatrzmy, to jest nasze myślenie, katecheza świata, która jest wtłaczana do naszych serc. My myślimy, że jesteśmy silni i mocni. Myślimy, że nasze dzieci, które wychowujemy i przekazujemy im świat wartości, one wychodzą z naszych domów, czy nawet już w naszych domach mają dostęp do tej drugiej katechezy. My często myślimy, że zbudujemy idealną rodzinę. Jak to jeden chłopak mówił do swojej matki, mój dom był idealny, super jedzenie, wszystko posprzątane, ale tak naprawdę ja widziałem tylko plecy mojej matki. Ona była zakrzątana, zapracowana, ciągle przy rondelkach, ciągle w kuchni, ciągle ze ściereczką. Ona chciała stworzyć idealny dom, ale on nigdy nie zobaczył jej twarzy. Ona nigdy z nim nie porozmawiała, nie wysłuchała go. Ten dom był higieniczny, idealnie czysty, potrawy po prostu jak z najlepszej restauracji. Ale nie było więzi, nie było miłości, nie było twarzy, nie było spotkania. My ciągle myślimy, że stworzymy sami jakąś idealną przestrzeń, jednak świat jest silniejszy od nas. I teraz jak dzisiaj w tym świecie rzeczywiście żyć jako chrześcijanie? Popatrzmy, dzisiaj straciliśmy młode pokolenie. Straciliśmy przede wszystkim w naszych rodzinach.
Nie mamy kontaktu. Często słyszę od babci, że one mówią, mój wnuczek chce ze mną rozmawiać, ale on mi coś pokazuje na jakimś telefoniku coś, jakieś filmiki, ja słowa nie rozumiem, co on tam mówią. Nie mam z nim kontaktu. Nie mam. Straciliśmy w naszych rodzinach młode pokolenie. Straciliśmy w kościele nowe pokolenie. Tracimy w szkołach nowe pokolenie nieodpowiedzialnymi wyborami dorosłych. Tracimy to, co było więzią zaufania, szacunku społecznego. Dzisiaj na naszych oczach jest to niszczone. Tracimy pokolenie czterdzieści plus. To są ludzie od kredytów, od nadmiernej pracy, od tego zatyrania codziennego, od świtu do nocy. I oni przychodzą i mówią, no jeszcze do kościoła mam pójść, to jest nudne, mam się modlić, nie mam czasu. Nauczono nas pacierz rano i wieczorem, no nikt dzisiaj rano nie ma czasu, nie wstajemy z kurami, w ogóle nie wiemy, jak kura wygląda. Kurę to widzimy na talerzu, nikt nie widział kury już dzisiaj, a więc wstać z kurami to już nic nie znaczy. Biegniemy szybko, wracamy, dawniej nie było prądu. Był zmierzch, człowiek się pomodlił i szedł spać. Dzisiaj padamy przed tym telewizorem, bo to najtańsza rozrywka, bo na nic innego nas nie stać już dzisiaj. Nie pójdziemy do kina, do teatru, bo to jest jakiś świat wartości, który nam ucieka. Jest on już coraz mniej zrozumiały dla nas. My się tam nie odnajdujemy, a więc wolimy taką paplaninę telewizyjną posłuchać, bo mniej więcej to jest taki nasz poziom. Po głowie się walą, no to fajnie, jest jakiś boks w polityce, w ekonomii, w kulturze, o taki boks oglądamy i padamy. Nie ma modlitwy. Nie wiemy, jak sobie ten czas wygospodarować. I ciągle gnamy, ciągle konsumujemy, ciągle chcemy być wyjątkowi, ale jak to zrobić? Nie umiemy się modlić, no to wyjątkowo będzie torebka od Chanel albo garnitur od Armaniego, będę wyjątkowy. Ktoś mnie zauważy, może ktoś mnie pokocha takiego, bo mam ładny garnitur, ładną sukienkę, piękną kolię, taką z reklamy. To mnie rozpozna może ktoś. Tracimy to pokolenie dzisiaj, które najbardziej jest pracowite, bo nie mają czasu, by odetchnąć, by się pomodlić, by się spotkać.
To jest pokolenie największych rozwodów w Polsce, na świecie. Oni nie mają dla siebie czasu. Wszystko się sypie. To, co miało być piękne, maślane oczy w młodości, dzisiaj one są zapłakane, bo nie mamy na siebie czasu. Dwie katechezy. Katecheza Kościoła, która w pewnym sensie może nam wydawać się jest nieatrakcyjna, bo świat jest błyskotliwy, świat jest ładnie zapakowany, a tu ciągle przychodzi jakiś już w podeszłym wieku starszy ksiądz i coś tam pod nosem mówi. Jak się przez to przełamać? Kochani, nie poddajmy się. Nie dajmy się przejechać walcem przez ten świat pseudowartości. Ale szukajmy. Popatrzmy, tych propozycji jest bardzo dużo. Trzeba tylko zapragnąć, jak te kobiety, nie stać przy grobie, nie marudzić, nie narzekać, nie płakać nad moją rodziną, nad moimi dziećmi. To są takie nasze te groby. Źle wychowałam moje dzieci, nie chodzą do kościoła, nie chrzczą swoich dzieci. I tak płaczemy nad naszym losem. To nie o to chodzi, dajmy sobie spokój. Idźmy i szukać zmartwychwstałego tam, gdzie możemy go znaleźć. Popatrzmy, w przyszłą czy w najbliższą sobotę dla młodych jest wielkie wydarzenie w Szczecinie, Forum Ognia to się chyba nazywa. Podpowiedzmy naszym dzieciom, wnukom, idź się zapisz, pójdź. Spotkanie ewangelizacyjne dla młodych. Jeżeli nie podsunę może ulotki, to ulotki gdzieś tu leżą w kościele po parapetach. Może to jest jakiś sposób dotarcia. Tam naprawdę będzie Kościół żywy i dynamiczny. Warto im taki Kościół pokazać, podpowiedzieć. W przyszłą, najbliższą niedzielę u nas o dwunastej trzydzieści, oczywiście jak powiem teraz przyjdźcie na dwunastą trzydzieści, to o ósmej będę miał puste ławki, ale dam radę, przeżyję to, może nie spotka mnie jakaś depresja wielka. Ale dwunasta trzydzieści tutaj modlitwa o uzdrowienie, charyzmatyczna. Warto zobaczyć. Warto zobaczyć inne chrześcijaństwo. Warto zobaczyć Kościół żywy. To jest coś ważnego. Dzisiaj dla nas. Nie dezerterujmy. Wydarzenie, wiedza, wspólnota. Te trzy podpowiedzi niech nam w tych dniach prowokują. Czy ja spotkałem zmartwychwstałego w liturgii słowa, w Eucharystii, w moim życiu modlitwy, w mojej rodzinie? Czy jest zmartwychwstały Pan? Czy o Nim mówimy? Czy Nim się dzielimy? Czy jakikolwiek temat wiary poruszamy w naszych domach?
Spróbujmy. Jesteśmy ochrzczeni, wyposażeni w moc Ducha Świętego. Dzisiaj w pierwszym czytaniu widzimy Piotra, który wstaje i głosi. Ten niewykształcony, ten, który zaparł się Jezusa, staje w mocy Ducha Świętego. Dostaliśmy tego samego Ducha. Naprawdę nie byłem obdarzony wybrakowanym Duchem Świętym, gdzieś z przeceny, z outletu jakiegoś chrześcijańskiego. Ten sam Duch Święty, którego dostał święty Piotr, jest naszym udziałem. Skorzystajmy z tej pomocy, byśmy stali się Kościołem żywym, Kościołem, który rzeczywiście odczuwa bojaźń i radość ze zmartwychwstałego Pana. Amen.